Już po raz jedenasty nad rzeką Łebą rozegrano dwudniowe ogólnopolskie zawody w wędkarstwie muchowym z cyklu Troć Łeby. Organizatorami zawodów jest Towarzystwo Przyjaciół Rzeki Łeby i Klub Muchowy Dolina Łeby. Na zawody przyjechało ponad pięćdziesięciu uczestników z całej Polski. Jeden uczestnik przybył nawet z Holandii.
Ryby, które są zaliczane do, do zawodów, jest to troć i łosoś od wymiaru trzydzieści pięć centymetrów do, można powiedzieć, metra dwadzieścia, oby takie się zdarzały. E, oczywiście zawody są, e, organizowane na żywej rybie, czyli zdjęcie buzi i ryba do wody.
Dla najlepszych zawodników przewidziano nagrody ufundowane przez sponsorów.
Wielu sponsorów jak co roku dopisuje. Flagowym sponsorem co roku jest firma Jackson z Poznania, następnie Flyhouse Wrocław. Wielu jest sponsorów takich też drobnych, którzy sponsorują nas czy finansowo, czy wysyłają nagrody.
Dodatkowo zawody wspiera Starostwo Powiatowe i miasto Lębork. Po uroczystym otwarciu zawodów w Pałacu pod Bocianim Gniazdem w Runowie zawodnicy udali się w teren. Zawody były rozgrywane na rzece Łebie pomiędzy Lęborkiem a Słowińskim Parkiem Narodowym. Wędkarstwo muchowe jest specyficznym sposobem połowu ryb.
W tym roku testujemy nową metodę, znaczy ona jest znana już na szerokim świecie. To jest metoda, która jak najlepiej pasuje do tego typu rzeki. To jest mało dostępna, zakrzaczona i to jest metoda Skagit z amerykańskiego języka. Stosowana jest w Brytyjskiej Kolumbii, w stanie Washington, a, a wywodzi się w ogóle z rzeki Skagit, która to jest rzeka podobna trochę do Łeby, tylko znacznie głębsza i bardziej wartka. Metoda w gruncie rzeczy polega, jest prosta, polega na tym, żeby rzucić stosunkowo krótką głowicą rzutową, ciężką, na dużą odległość, nie mając wolnej przestrzeni z tyłu. I ta metoda polega na tym, że ta linka, głowica rzutowa jest jakby składowana pod nogami rzucającego i w ten sposób ruchem nieznacznym do tyłu ładuje się wędzisko i rzuca się na pokaźne odległości. No i się łowi steelheady i inne ryby, u nas troć wędrowną. Tak to mniej więcej wygląda. Jest to najbardziej, najbardziej e, użyteczna metoda, staje się coraz bardziej popularna. Trzeba mieć do tego wędkę mniej więcej trzy i pół do czterech metrów długości, zupełnie wystarcza. No, warunki do łowienia nie są zachęcające, dlatego że podobno ryba spłynęła do morza. Ona przeważnie spływa, jak nas zobaczy.
Sprzęt do tego typu wędkarstwa jest różnorodny i jego przedział cenowy bardzo szeroki.
Ta wędka kosztuje niestety dość dużo, bo około dwóch tysięcy złotych.
No ale ja nie wydaję pieniędzy na inne uciechy, nie już nie powiem jakie, ale w każdym razie to jest kosztowny sprzęt, ale na początek można się obyć zupełnie niedrogą wędką polskiej produkcji i to można kupić za kilkaset złotych pewnie. Jakiś kołowrotek, linkę, sto pięćdziesiąt złotych chyba tak kosztuje i można się już tym zabawiać.
Jak już wspomniano, zawody odbywają się na żywej rybie, czyli po złowieniu jest wypuszczana do wody, ale to wcale nie zniechęca uczestników.
Rybę trzeba oszczędzać, yy, trzeba tą ideą zarażać innych, yy, trzeba to respektować, yy, dlatego że po prostu ryby jest coraz mniej. Rzeka Łeba jest wyjątkowo dobrze utrzymana, jak na rzekę tej wielkości płynącą przez miasto Lębork, to jest przecież dość duże miasto. Dlatego chcielibyśmy tę metodę upowszechnić. Dobrze było wprowadzić również haczyki bezzadziorowe, nieduże, żeby tej ryby nie kaleczyć. Żeby mieć im przyjemności po prostu, żeby zostawić to przyszłym pokoleniom.
Kolejna edycja zawodów w przyszłym roku, na którą wraz z uczestnikami serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy w przyszłym roku przed kamerę, nad rzekę i wszystkim bardzo dziękuję za miłe spotkanie.